Cześć, witajcie w kolejnym subiektywniku Spiskownika. Bardzo mnie bawi to całe nadęcie fajnopolaków na strajk rolników. Źródło niewyczerpanej radości z dowiadywania się, jak ci ludzie mają mało w głowie i jak ograniczony jest ich światopogląd. Dzisiaj żeśmy sforwardowali chociażby jeden taki po prostu krótkie podsumowanie, dlaczego ci rolnicy potrzebują, czy raczej nie potrzebują tych wszystkich dotacji i dofinansowań, tak? To jest właśnie wymysł Europejczyków, tych technokratów, komunistów, którzy tymi dotacjami, subwencjami i tak dalej po prostu zniewalają wszystkich. Świat doskonale się obchodził bez tego, nikt nie głodował na świecie i panowały warunki rynkowe, ale no przecież nie można rzeczy zostawić samych sobie. Tak? I stąd wprowadzają różnego rodzaju dotacje, które działają tak jak kredyt 2%. Mieszkanie przed wprowadzeniem kredytu 2% kosztowało 500 tysięcy. Wprowadzono kredyt 2%, kosztuje 700. I de facto stać was na tyle samo. To samo z dotacjami. Rolnik spokojnie sprzedawałby wam drożej, wy byście jedli mniej, marnowali i byłoby ok. A z drugiej strony ciągnik kosztowałby mniej, bo sprzedawca nie zakładałby sobie, że i tak rolnik sobie jakąś część zrefinansuje dotacjami. Proste jak budowa cepa. Do tego to, co mówię, dotacje zarzynają konkurencję na światowym rynku. I takiemu rolnikowi, nie wiem, z Somalii czy tam z Ugandy nie opłaca się produkować, bo nie ma szans w starciu z dotowaną żywnością z Unii. A już taką z Ukrainy jeszcze produkowaną po prostu na setkach tysięcy hektarów, gdzie jedziecie pociągiem i przez dwie stacje ciągnie się jedno pole. Albo leci się samolotem. No mam zdjęcia, jak leciałem, no z ciekawości robiłem, bo po prostu niewiarygodne, niewiarygodne, jakie areały tam są po prostu uprawiane. Nie robią tego koniem, zaręczam was. To są największe światowe koncerny w tej branży. Zresztą niektóre po trochu notowane na polskiej giełdzie, ale znowuż według prawa szwajcarskiego, więc nasi akcjonariusze też byli wydymani zdrowo. Weźcie, zobaczcie na przykład taki Kernel, nie? Co tam się dzieje. Albo poczytajcie sobie o Astarcie, o Industrial Milk, coś takiego. Przejrzyjcie, zobaczcie, o co w tym wszystkim chodzi i to, o co tak chodzi tak naprawdę rolnikom. I pisanie, że oni tam mają wszystko i gratis i że zawdzięczają Unii. Ludzie, pobudka, uruchomcie myślenie. Co do wartości bitcoina ktoś odpisał, że są wskaźniki, które umożliwiają określenie jego wartości. No więc gdyby choćby ten pierwszy wskaźnik był prawdziwy i bazujący na tym, że rzeczy, które są osadzone w realnym świecie i muszą do tego zużywać prąd, to czemu nikt nie podnosi kwestii, że mamy jak w banku, że wkrótce prąd pójdzie wielokrotnie w górę ze względu na wprowadzanie Zielonego Ładu na świecie. No bo to musi się stać, prawda? No więc właśnie, jak z tą ceną prądu będzie? A jeśli dojdziemy do wniosku, że jednak ten ład nie dotyczy świata i idziemy w recesję i te wszystkie chińskie elektrownie będą mogły prąd generować niemalże za frajer, to co to oznacza dla ceny bitcoina? No więc właśnie, to są takie quasi wskaźniki. No i nawet opcje daje się wycenić, faceci dostali za to Nagrodę Nobla, natomiast w kwestii wyceny bitcoina nic się nigdy nie zmieni. To jest kwestia tego, kto mu ufa, dlaczego i dlaczego bitcoin, a nie inne waluty. Ja nie widzę, mówię, potrzeby posiadania bitcoina, tak? Zdecentralizowana sieć służąca do przekazywania wartości bez pośredników ma wartość, fakt. Ale czy do tego celu trzeba mieć bitcoina? Nie trzeba, tak? Mam złotówki, chcę przelać coś komuś na drugim końcu świata, kupuję za nie bitcoina, przelewam, za 5 minut gościu sprzedaje bitcoina i ma już w lokalnej walucie, tak? Czy do tego celu potrzebne jest posiadanie bitcoina? Absolutnie nie. A to nadal jest sieć służąca do przekazywania wartości bez pośredników. Przy czym, no właśnie, jest pozbawiona konieczności posiadania bitcoina i to jest to, co cały czas tłumaczymy. Fajne rozwiązanie, świetnie, jeśli by to można było szerzej implementować, bo byśmy ucięli bankom jakiś tam znaczny część wpływów z jakichś przelewów takich, czy tam jakimś Western Union. Natomiast no, sensowność posiadania bitcoina jest podobna do sensowności posiadania liczarek banknotów w banku. No, jest to narzędzie, które czemuś służy, ale no okej, dobra, to już bardziej rozumiem facetów, którzy kolekcjonują zegarki na przykład, tak? Natomiast liczarki banknotów, no i z bitcoinem moim zdaniem jest podobnie. No, może komuś się uda, ale no równie dobrze może się nie udać. Nie widzę żadnego powodu, dla którego to narzędzie miałoby być nagle tak wyceniane, tak? Jakby powiedzieć, no mamy młotki i te młotki będą coraz droższe. Okej, no bo produkcja siada, bo coś tam jest coraz mniej młotków, potem będzie halving młotków, no i dobra. No dobra, rozumiem, że są droższe młotki, bo na przykład są berylowe takie, żeby nie iskrzyły, ale de facto młotek będzie zawsze tylko młotkiem. Dla nas bitcoin jest młotkiem. Jest narzędziem, które służy do pewnych celów. A jeśli ktoś chce skupować wszystkie młotki, jakie są na świecie, jest jego prywatna sprawa. Dzisiaj nie będzie długo. Przechodzimy do slajdów, których jest jak na lekarstwo, gdyż weekend spędzaliśmy raczej w lesie i przy pszczołach. Pamiętajcie, kurczę, nie chodźcie w dżinsach do pszczół. A już na pewno nie sprawdzajcie, jak jest brzydka pogoda, ile mają pokarmu w gnieździe. Pierwsza rodzina mnie już wyleczyła.
A co mamy dla Was? No weźmy taki slajd, gdzie Donald Tusk oczywiście się wygłupił, poucza najpotężniejszych ludzi na świecie, którzy nie mają czasu dla jego ministra spraw zagranicznych, o tym, co mają robić i jak. Oczywiście tam nie są frajerzy, no po prostu dlaczego mają pomagać innym, kiedy oni sami mają problemy, tak? Ale co jest ciekawsze właśnie, zauważa to, co prawda też debilnie jakaś Mariska, bo zupełnie zmierza to raczej do powstania wielkiej europejskiej armii, w której oczywiście w ramach wielkich europejskich planów kraje nadbałtyckie i Polska będą oczywiście strefą zgniotu, więc my już za te plany dziękujemy, znamy takie plany. Natomiast co jest ciekawe właśnie, zwrócić uwagę na to, że czy potrzebujemy Amerykanów, których jest tam, nie wiem, 300 milionów, do tego, aby bronić 500 milionów Europejczyków przed 150 milionami Rosjan, tak? Wstyd, po prostu wstyd, tak? Więc tak to właśnie wygląda. Po prostu jesteśmy zapóźnieni na każdym froncie, ale no nie będziemy robić inwestycji, bo to tutaj pod Baranowem to jest szczere pole, a po co nam tyle czołgów albo fabryki broni, lepiej to kupować, outsourcować, tylko później właśnie, no właśnie, komuś się odwidzi i zmieni zdanie i zamiast rakiet to przyśle nam 5000 hełmów, no i w ten sposób, że tak powiem, będziemy gawarit paruski któregoś pięknego dnia, panie Tusk. I ja nie mówię, PiS jest super i tego, ale no tam był jakiś kierunek przyjęty. Właśnie to, co mnie najbardziej martwi w tym człowieku, który teraz jest, że on nigdy niczego nie zrobił. On jest tylko od ciepłej wody w kranie, a w tych trudnych czasach wszystko nam wypunktuje świat, geopolityka, ekonomia. A tutaj Benz, Waldemar Kuczyński, którego jadę równo na Twitterze, bo no to jest naprawdę takie już najgłębsze bagno Gazety Wyborczej. Ale nawet on po tych słowach Trumpa pisze to, czego właśnie ludzie nie chcą dostrzec, albo specjalnie to pomijają, próbują to, robią te, wszędzie widzą Rosjan. To jest dla mnie po prostu choroba psychiczna już u tych ludzi. No ale spokojnie, może im to jakoś pomaga, ułatwia zrozumieć świat i swoje miejsce w nim. Jakąś wspólnotę buduje. Natomiast nawet ten człowiek zauważa, że jest czymś haniebnym wydawanie pieniędzy na komfort życia, licząc, że w razie czego Europę obroni krew młodzieży zza oceanu. Tu akurat Trump ma rację i dobrze, że te słowa padły publicznie. Może w końcu obudzi europejskie dupy wołowe, że larum grają i trzeba brać się za broń. Dokładnie tak, dokładnie tak. I dokładnie to powiedział Trump. On nie powiedział, że on nie uruchomi artykułu 5. On powiedział, że on nie będzie uruchamiał artykułu 5 dla kogoś, kto nawet sam nie chce się bronić. Tylko powie od razu, zobaczcie, biją nas. Nie, chłopaki, albo sami wydajecie na armię, na czołgi, na siły zbrojne, na szkolenia, na wojska obrony terytorialnej, na cokolwiek, te 2% albo i więcej, albo zapomnijcie, że macie nasze gwarancje. No i to jest proste, no.
Jeśli nawet Waldemar Kuczyński to dostrzega, to ja już nie wiem, po prostu. To już zaczęły te podziały gdzieś indziej przebiegać. Znaczy faktycznie chyba one przebiegają, że są ci inteligentni i ci, którzy chcieliby być inteligentni. No, kolejne artykuły, natomiast pod tym kątem nigdy tego nie rozpatrywałem. Znaczy, okej, rynek nieruchomości, tak, to jest Ponzi scheme. To opisywaliśmy już za czasów NFT, gdzie mówiliśmy, że już skrajnym przykładem NFT jest chiński rynek nieruchomości, gdzie właściwie płaci się tylko za, nie wiem, kartę postaci, natomiast <laughs> za tą kartą się nic nie kryje, być może w ogóle nic nie ma, jest tylko przekonanie, że być może kiedyś coś powstanie i że to będzie cokolwiek warte. No i to właśnie teraz się wali i podcina to jako największy udziałowiec jakby w PKB Chin całą resztę. To wszystko zaczyna tam efekt domina, jak on się już, tak powiem, rozwinie, no to to, co teraz widzimy, to jest jeszcze bardzo delikatne. Któregoś dnia być może wyłączą w ogóle sygnał telefonii komórkowej w Chinach, chociaż oni tam kontrolują ludzi, więc może nie. Nie wiem. Natomiast da się to poznać, myślę, na zewnątrz, że tam już jest skrajnie źle. Frycz! Ha! Ostatnio zacząłem oglądać jego filmy i w każdym znajduję coś, w czym się zgadzamy. Oczywiście to, myślę, nie jest do oglądania przez ludzi młodszych, bo to są dobre rady dla ludzi, którzy przez to już wszystko przeszli, to rozumieją. Dajcie mi znać w ogóle, czy ktoś go ogląda i czy do niego jakby przemawia to, co on mówi. Teraz ten najnowszy odcinek to chyba z wczoraj i przedwczoraj o tym, jak wychowywana jest młodzież, co na nią wpływa, jak się to wszystko urabia, kształtuje, gdzie się to wszystko zaczyna i de facto no mówi dokładnie to, co my mówiliśmy, kiedy mówiliśmy o naszych prywatnych NFT, co dla nas jest, co tworzy wartość, co nas ukształtowało czy wychowało. Natomiast powiedzcie, czy to do was przemawia, czy to jednak jest jakby, to jest dobrze to obejrzeć, żeby sobie przypomnieć o tym, skąd żeśmy się wzięli. Natomiast właśnie, czy osoba tego Frycza ma szansę dotrzeć do kogokolwiek, tak? Bo to, że facet mówi dobrze, ale no właśnie, czy ktoś w ogóle z dzisiejszej młodzieży ma szansę go obejrzeć, dotrzeć do sedna tego, o co temu gościowi chodzi. Bo my się z nim zgadzamy, ale no właśnie, zawsze jest to ale. Może my też robimy jakieś błędy, które możecie nam wytknąć, a które poprawiłyby jakby docieralność, czyli co, nie wiem, niektórzy sugerują więcej ekonomii. No tyle, ile musimy mówić, czy musimy, czy warto mówić o tej ekonomii, to mówimy, bo oczywiście kiedyś żyliśmy i cały czas się edukujemy i teraz będzie CPI w Stanach i można pomyśleć, wow, wszyscy zbierają poślady, jakie to CPI wypadnie. Absolutnie to nie ma żadnego znaczenia. I jak się już trochę w tym siedzi, to to jest kompletnie bez znaczenia. Ten wynik będzie można sobie dowolnie odebrać, bo będzie niższy albo wyższy, albo będzie niższy niż się spodziewali albo analitycy, albo wyższy. I każdy ruch giełdy później będzie można sobie wytłumaczyć odpowiednią narracją.
To CPI nie ma żadnego wpływu, tym bardziej, że jest ustalane arbitralnie gdzieś tam, tak? Później jest weryfikowane po jakimś czasie, nikt na to nie zwraca uwagi i ta banieczka się informacyjna tego CPI toczy. I właśnie, co tak naprawdę ma znaczenie, co do ludzi przemawia i co powinniśmy więcej tutaj wrzucać, żeby być może zainteresować kogoś spoza jakby już obecnego kręgu odbiorców. Niespecjalnie nas interesują jakieś straszne kontrowersje oczywiście. Natomiast, no mówię, no, kiedyś próbowaliśmy coś, jakąś analizę techniczną zacząć, jakieś tam rzeczy opracowywanych tutaj przez naszych znajomych, ale i oni tak niespecjalnie i nam też to specjalnie się nie podobało. No tym bardziej, że musimy brać poniekąd odpowiedzialność za słowa. Nawet jeśli mówimy, że to są nasze przekonania, to wiemy, że to może wpływać na decyzje ludzi, nawet jeśli nie chcemy tego, tak? Także czekamy na wasze głosy. Jesteśmy gotowi ewoluować, bo właśnie nie chcemy skończyć trochę może, że będziemy wspominać, wzdychać i opowiadać o alternatywnych jakby rzeczywistościach, na które jednak nie mamy żadnego wpływu jak Frycz, ale może ma. No właśnie to próbujemy dzisiaj się dowiedzieć. Tymczasem Niemcy mieli zaciskać pasa, żeby wyjść z kryzysu, a wydadzą 780 miliardów złotych. No to jest tam z 200 miliardów euro. I to właśnie, no, to jest ucieczka do przodu. Przeczytajcie sobie ten artykuł. To jest to, co się dzieje w tej chwili na całym świecie, czyli wydajmy jeszcze pieniędzy, zapożyczmy się, tylko nie doprowadźmy do tego, że będziemy musieli w jakimkolwiek sposób zrezygnować z którejkolwiek z tych dobrych rzeczy, właśnie o których przed chwilą właśnie mówiliśmy w kontekście Trumpa i Kuczyńskiego. Że nie jesteśmy w stanie zrezygnować z niczego w imię tego, co żeśmy sobie już utworzyli. Tylko że utrzymanie tego status quo bez ani kroku w tył będzie kosztować coraz więcej, a skończy się jeszcze bardziej bolesnym upadkiem. Więc zaciskanie pasa w wypadku Niemiec nie wypala, co oznacza, że ładują się na jeszcze większą minę, tak? Która jeśli wybuchnie, może zmieść Europę. I teraz jest pytanie, <clears throat> czy chcemy tak bardzo być mocno wtedy sfederalizowani. Bo właśnie to, co mówię, to, że jesteśmy inni, no to nam sprzyja. To po pierwsze ten onshoring, czyli ściąganie tej produkcji z tych dalekich zakątków, gdzie cały czas w tej chwili próbujemy kupić jakieś rzeczy, które miały dotrzeć w styczniu, teraz w lutym było, teraz w marcu. Dlaczego? No bo podobno strzelają do statków w kanale Sueskim i to, co ma przyjść do Francji, niestety no trzeba czekać. Więc to służy temu, żeby Polska stawała się jeszcze bogatszym i jeszcze ciekawszym, jeśli chodzi o inwestycje, krajem. Do tego jest to, że zmienia się ta optyka w Niemczech, tym bardziej, że no powiedzmy Polska jest częścią Unii Europejskiej, a teraz za Donalda to już powinniśmy w ogóle być rozpatrywani jako niemalże jeden z landów niemieckich, więc spokojnie firmy niemieckie będą miały zielone światło, żeby no właśnie to, co tutaj robi Miele, Zwalnia tysiące pracowników, a część produkcji trafi do Polski. I tam już nikt się nie będzie na to burzył, a przynajmniej nie może oficjalnie się już burzyć, kiedy to jeszcze jakiś czas temu, tak jak podkreślaliśmy z naszego rozeznania pewnych rynków, no nie można było po prostu zlecać czegokolwiek poza Niemcy, jeśli można to było kupić w Niemczech, nawet jeśli drożej. Ale no właśnie, kryzys zmusza do rewizji tych poglądów, no i to sprowadza nas znowuż do pozycji wygranego miejsca na świecie. No, tej hipotezy wstępnej będziemy się trzymać i czas pokaże, czy jesteśmy najlepszym miejscem na ziemi. W naszej opinii jesteśmy, bez względu na to, jak źle będzie, właśnie ze względu na te uwarunkowania. Ale Polska stała się, trzeba zauważyć, dość ciekawym, bo i Peter Zeihan, jeszcze nie obejrzałem tego filmu, więc go nie wrzucę, ale tutaj jest o tym, że zbudowaliśmy sobie przeprawę. Dużo też było, ostatnio mówiliśmy o tym, że o tym wywiadzie Putina i tak dalej, o kwestii Kaliningradu. Niektórzy mówią, że tam nie mieszkają Polacy. No pewnie w Prusach Wschodnich też nie mieszkają Niemcy w tej chwili, tak? Co nie zmienia faktu, że historycznie te ziemie Rosji to nigdy nie należały. I de facto jeśli Putin tłumaczy, że no tam jakieś Ruś Kijowska to jest dzisiejsza Rosja, to już też trzeba by mocny znak zapytania postawić, bo moim zdaniem po najeździe Dżingis-Chana to tam to jest już bardziej quasi-Mongolia wszystko i to, co tam zostało, niż spadkobiercy Rusi Kijowskiej, ale to jest może moja odosobniona opinia. Natomiast Kaliningrad, jaki Kaliningrad, tak? To jest królewiec. Zawsze był. Mam u siebie w domu nawet jakąś grafikę z Królewca jeszcze przedwojenną. I to miasto od zawsze było ośrodkiem zupełnie niezwiązanym z Rosją. Tymczasem w Szwecji to jest znowuż właśnie i to też wiąże się z tym, co w tym ostatnim odcinku mówi Frycz. Przestępczość paraliżuje Szwecję. Rząd tworzy specjalne strefy. I tu jest uwaga. Rząd przyjął ustawę o strefach bezpieczeństwa, w których policja będzie miała prawo rewidować osoby i przeszukać miejsca bez konkretnego powodu. Tak? Powodem takiej decyzji są rekordowe wskaźniki przestępczości paraliżujące Szwecję i jej społeczeństwo. Rozwiązania budzą jednak kontrowersje. To teraz zobaczcie ten odcinek, ten pierwszy z tych dwóch, Frycza i co tu należało powiedzieć? Tak, to wszystko dla waszego bezpieczeństwa. A oczywiście chodzi o kompletny już zamordyzm, brak kontroli nad tym, w jaki sposób może być używana policja i przeciwko komu. To po prostu przyjdzie ochota im kogoś potraktować tak, a nie inaczej, to będą mieli otwarte pole. Żadnych tam prokuratorów, sądów. Przetrzepią cię, gdzie będą chcieli, jak będą chcieli, zrobią z tobą co chcą, bo jesteś w strefie urządzonej dla twojego bezpieczeństwa. No i to koniec. Zobaczcie, jak szybko poszło. Dzisiaj z ekonomii, nie wiem, niespecjalnie, bo nic się nie działo. Czekamy na to, co się pojawi na rynkach. Weekend spokojny, nikt nikogo nie napadł.
Żadne banki nie upadły, żaden fundusz emerytalny nie wyciągnął słonia z powodu commercial real estate, więc ten tydzień zapowiada się dość ciekawie z powodu choćby właśnie tego spokojnego weekendu. A my słyszymy się w środę. Do usłyszenia. Cześć.